Cześć, tu Krzysiek. Jak pewnie wiesz, od wielu lat zajmuję się uwodzeniem kobiet na ulicy i przeszkoliłem naprawdę dużo osób z tego, jak powinni rozmawiać z dziewczynami, jak powinni mówić do dziewczyny, żeby ona reagowała emocjonalnie i była zainteresowana. Wiele osób w Polsce jest zablokowanych na podchodzenie do dziewczyn. Tutaj akurat widzisz na tych zdjęciach mnie. Natomiast według mnie to jest najlepsza metoda na to, żeby poznawać bardzo atrakcyjne dziewczyny, nie pijąc alkoholu, nie męcząc się w klubie, podchodząc do wielu pijanych dziewczyn i słysząc różne dziwne komentarze od pijanych facetów. To jest jedna z najlepszych metod, jaką znam, jeśli nie najlepsza, ponieważ dziewczyny nie spodziewają się tego, że facet może do nich podejść. W Polsce działa to najlepiej. Zresztą dużo z tego opisałem w moim e-booku Uwodzenie w dzień, który uzmysłowił wielu facetom, że poznawanie kobiet na ulicy w codziennych sytuacjach to najlepsza opcja, żeby mieć super atrakcyjną dziewczynę czy fajne koleżanki. Czy ty też masz problem z podchodzeniem do kobiet i kompletnie nie wiesz, jak z nimi rozmawiać? Musisz wiedzieć, że nie jesteś sam. Ja w tej chwili można już powiedzieć, że zrobiłem naprawdę wiele szkoleń, jeśli chodzi o uwodzenie kobiet. Myślę, że z kilka tysięcy będzie przez te 8-9 lat, jak się tym zajmuję. I zauważyłem, że dużo lepsze efekty odnoszą osoby, które biorą szkolenia kilkumiesięczne, półroczne, a nawet roczne. Takie osoby zazwyczaj mają lepsze efekty, ponieważ mają ze mną kontakt cały czas, mogą w trakcie roku wyjść ze mną do klubu, na ulicę i cały czas ten rozwój następuje z miesiąca na miesiąc. Natomiast osoby, które przychodzą na szkolenia dwudniowe, często też mają efekty, natomiast nie tak spektakularne jak osoby, które mają ze mną stały kontakt. Pytanie, jak ty byś się rozwinął, gdybyś przez okrągły rok uwodził kobiety pod okiem doświadczonego trenera uwodzenia, wychodziłbyś ze mną do klubu, działałbyś ze mną w galerii handlowej, działałbyś ze mną na ulicy. Jakie miałbyś efekty? Myślę, że sam sobie odpowiesz na to pytanie. Tutaj chciałem Ci pokazać tylko opinię Roberta, który po szkoleniu ze mną od razu poznał dziewczynę przy pierwszym podejściu. Jak widzisz, jest to możliwe i to, co mówię, działa. Zero bzdur, same konkrety, które działają na kobiety i które sprawiają, że dziewczyna jest tobą zainteresowana już od pierwszych chwil rozmowy. Zresztą pokazuję to dobitnie na moich szkoleniach, w jaki sposób możesz sobie podejść do dziewczyny, w jaki sposób możesz z nią zagadać. Dużo osób chwali mnie za moje materiały, za co naprawdę dziękuję. Ma rewelacyjne efekty, zresztą tutaj masz dowody na to, więc jeśli oglądasz to wideo, moje wideo pierwszy raz, to możesz sobie przeczytać, co piszą na mój temat inne osoby. Uwodzenie kobiet w dzień, tak jak powiedziałem, to najlepsza metoda na to, żeby poznawać super atrakcyjne dziewczyny. Musisz wiedzieć, że dziewczyny są zmęczone gośćmi, którzy są zdesperowani, którzy podrywają je w klubie i często ten podryw w klubie jest dużo trudniejszy. Jeśli chcesz mieć fajną dziewczynę, to najlepszy jest podryw na ulicy. Naturalny, szczery i bezpośredni. Mogę Cię tego nauczyć i zaraz Ci pokażę, w jaki sposób.
Przygotowałem dla Ciebie coś, czego właściwie jeszcze nie planowałem 2 lata temu. Przygotowałem dla Ciebie roczne szkolenie, na którym nauczę Cię, w jaki sposób możesz podejść do dziewczyny, w jaki sposób możesz z nią rozmawiać, w jaki sposób możesz z nią stworzyć związek, doprowadzić do seksu. Czegoś takiego jeszcze nikt w Polsce nie wprowadził. Postanowiłem wprowadzić dla Ciebie szkolenie, które pozwoli Ci rozwinąć się na przeciągu całego roku. Jak to będzie polegać? Na czym to będzie polegać? Co miesiąc będziesz dostawał ode mnie kurs uwodzenia kobiet, więc jak widzisz, już sama wartość tych kursów to ponad 3000 zł. Będziesz miał do wykorzystania w ciągu roku 5 dni szkolenia praktycznego uwodzenia kobiet, czyli będziesz mógł sobie do mnie przyjechać, podziałać z innymi osobami, kiedy tylko będziesz chciał. Możesz to zrobić w ten sposób, że przyjedziesz od razu na 2 dni czy 3, albo możesz przyjechać na jeden dzień, a 4 dni wykorzystać sobie w wakacje w ciągu tego jednego roku. Dostaniesz ode mnie godzinną konsultację miesięcznie przez telefon, czyli będziesz mógł do mnie zadzwonić, jeśli będziesz miał jakiekolwiek problemy. Porozmawiamy sobie w luźnej atmosferze, jak tą sytuację z dziewczyną poprowadzić, jak z nią pogadać, żeby właśnie wyprostować tą całą relację i doprowadzić do tego, żeby ją uwieść. Dostaniesz ode mnie wszystkie produkty i kursy o uwodzeniu kobiet, jakie stworzyłem, czyli nagrania randek, nagrania podejść, rozmowy telefoniczne, więc sama wartość już tego przekracza <laughs> 3700 zł. A także zostaniesz wtajemniczony w podziemny krąg zainteresowanych uwodzeniem kobiet. Poznasz innych gości, którzy tak samo jak ty będą się rozwijać w uwodzeniu kobiet. Podzielę was na grupy i będziecie w ciągu roku działać, podchodzić do dziewczyn, więc nie będziesz się czuł osamotniony w tym podrywie, także poznasz inne osoby, które będą miały podobne problemy jak ty, dzięki czemu dojdziecie do lepszych wniosków, bo wiadomo, jak jest parę osób, to zawsze łatwiej się wymienić doświadczeniami, zawsze też jest trochę więcej pewności siebie, nie czujesz się osamotniony. Więc myślę, że to szczególnie będzie pomocne dla osób, które też nie czują się jakoś pewne siebie i czują się trochę osamotnione w tym poznawaniu dziewczyn. To będzie coś fajnego, co sprawi, że twój podryw posunie się o wiele dalej. Dlaczego warto? Już Ci mówię. Gdybyś miał osobno zapłacić za to wszystko, o czym tutaj mówię, to wydałbyś ponad 15 tysięcy złotych. Postanowiłem pomóc wielu osobom, których nie stać na wydanie takiej kwoty, dlatego stworzyłem podziemny krąg uwodzenia. Gdzie jest haczyk? Dlaczego to szkolenie i mentoring właściwie roczny kosztuje tylko 3000? Dlatego, że chcę Ci tak naprawdę pomóc. Jednak haczyk jest tutaj, że mam tylko 10 wolnych miejsc. Nie dam rady przeprowadzić tego szkolenia z większą ilością osób, dlatego jeśli jesteś zainteresowany, a z góry uprzedzam, że nie chcę mieć na tym szkoleniu niekonkretnych osób, które nie wiedzą, czego chcą, to możesz wysłać do mnie zgłoszenie na maila frywolny@uwodzeniewdzien.pl. Wyślę Ci maila zwrotnego z danymi do przelewów, ewentualnie Jeśli będziesz miał inne pytanie, to także wyjaśnię Ci to na maila. Wystarczy, że napiszesz w nagłówku szkolenie roczne. Dlaczego warto? Bo to szkolenie kosztuje Cię 250 zł miesięcznie. Tak, dokładnie. To szkolenie powinno kosztować 10 tysięcy złotych, a nie tyle, co Ci podaję. Jednak wiem, że wiele osób nie stać na taką kwotę, jest to wysoka kwota, więc postanowiłem to szkolenie zrobić także w układzie ratalnym. Jeśli nie stać Ci jednorazowo na wpłatę tych 3000 zł, możemy to podzielić na raty. Możesz sobie co miesiąc wpłacać określoną kwotę pieniędzy i oczywiście też możemy zrobić to w ten sposób. Wystarczy, że napiszesz do mnie na maila. Moja opieka nad Twoim rozwojem przez cały rok. To właściwie zyskujesz. Pomogę Ci poderwać koleżankę z pracy, ze szkoły, z ulicy, którą mijasz codziennie. Odzyskamy Twoją dziewczynę. Tutaj możesz ten czas ze mną na szkoleniach, w konsultacjach wykorzystać tak, jak sobie tego życzysz. Poznasz mnie osobiście, zobaczysz, jak wyglądają moje relacje z kobietami, dowiesz się, jak rozmawiam z dziewczynami, będziesz mógł sobie poczytać moje SMS-y, nauczysz się zaawansowanych strategii uwodzenia kobiet, które pozwolą Ci doprowadzić do seksu z dziewczyną nawet w godzinę od poznania, czy w parę chwil, jeśli poznasz ją w klubie, czy w innej sytuacji. Zmienisz swoje nastawienie mentalne do kobiet. Osiągniesz duży progres w relacjach z kobietami, bo poznasz także inne osoby i będziesz systematycznie działał. Jest to jedyna w tym roku tego typu propozycja. Mam tylko 10 wolnych miejsc. Decyduję kolejność wpłat. Jeśli jesteś tym zainteresowany, napisz do mnie, a ja od razu mówię, że jeśli jesteś niepewny i nie wiesz, czy chcesz wziąć udział w takim szkoleniu, to po prostu sobie odpuść, dlatego że ja chcę też mieć na tym szkoleniu osoby, które są zdecydowane, które chcą działać i które chcą się rozwijać. To jest rok czasu z osobą, z którą będę musiał prowadzić, z którą będę musiał rozmawiać, więc nie chcę tutaj osoby, która jest niezdecydowana, nie wie, czego chce. Normalnie za taką kwotę 3000 zł miałeś u mnie 3-dniowe szkolenie. Teraz możesz mieć cały rok, 5 dni szkolenia plus moje materiały, plus konsultacje ze mną. Jest to jedyna tego typu promocja i okazja. Więc nawet jeśli teraz nie masz pełnej kwoty, napisz do mnie, możemy wygenerować link do płatności, gdzie zapłacisz sobie to wszystko ratalnie. Tyle w tym wideo. Do usłyszenia. Cześć.